Witam Was serdecznie po raz kolejny. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam test snajperek w dwóch wykrywaczach. Mamy Fortunę S 25x18, taką cewkę, oraz Atrexa z cewką 6x10 Mars MD. Bardzo dobra firma zresztą ukraińska, która produkuje bardzo stabilne cewki i o dość dobrej głębokości, o dużych zasięgach. Każdy z nas przechodzi w pewnym momencie taką drogę, podczas której dochodzi do wniosku, że chciałby znaleźć sobie uczciwy kompromis pomiędzy ergonomią wykrywacza a zasięgami, bo tak jak cewka tam powiedzmy 13-calowa, czy tam 29 w Atrexie na przykład, lub Discovery właśnie w Alterze 13 jest cewką bardzo głęboką, również na drobne monety, to jednak po iluś tam godzinach chodzenia z taką cewką ręka boli, a jest bardzo często tak, że jak mamy wolny dzień, to chcielibyśmy jak najwięcej terenów sprawdzić, czy w ogóle coś wychodzi, czyli pobieżnie zeskanować. I z taką cewką jest to ciężkie. Cewki typu 13 cali są oczywiście niezbędne w momencie, kiedy mamy coś tam fajnego, jakiś fajny teren i trzeba go wyczyścić do zera. Ale tak jak mówię, ja przynajmniej dochodzę do takiego zapytania, sam sobie je zadaję, jaką sondę mógłbym kupić, by móc w miarę ergonomicznie i lekko korzystać z wykrywacza przez wiele godzin i mieć pewność w miarę dobrych zasięgów. Generalnie uważa się, że snajperki to są cewki, które służą do śmietników, do wyciągania separacji, dobrej separacji, lepszej niż na cewce standardowej, drobnych przedmiotów kolorowych w terenie zaśmieconym, żelazem również. Tego typu cewki również mają tą zaletę, że jest wpływ mineralizacji gruntu mniejszy. Czym mniejsza cewka, tym mniejszy wpływ. I tutaj załóżmy, może być to pomocne na glebach magnetytowych, bardzo ciężko zmineralizowanych, gdzie duże cewki sobie nie radzą z wyłuskiwaniem drobnych przedmiotów kolorowych. Ale jest także opinia, że oczywiście coś za coś, ergonomia i powiedzmy mniejszy wpływ na mineralizację gruntu, ale jednocześnie dużo mniejsze zasięgi. Chciałbym zobaczyć właśnie dzisiaj, jak to z tym zasięgiem jest. Zaraz Wam pokażę tutaj w moim dołku testowym. Zrobimy sobie test na monetę, to jest, będzie pół grosz, Aleksandra Jagiellończyka, to cienkie srebro, położę je na płask. Zaczniemy od 30 cm i zobaczymy, czy tego typu cewki widzą taką monetę w glebie mieszanej, bo mam troszkę piasku, ale generalnie jest to cięższa gliniasta gleba i zobaczymy, jak tego typu cewki małe widzą taką monetę dość głęboko. Czy tego typu sonda będzie uczciwym kompromisem do lekkości poszukiwań wielogodzinnych i raczej minimalizowania sytuacji, że coś przeoczymy. Także przechodzimy do testu. Mamy nasz dołek testowy w glebie mieszanej. Nie wiem, czy to widać, ale mamy 30 cm. Teren jest sprawdzony, także tutaj nic się nie objawia. Zaraz zobaczymy jeszcze z grubsza. Tak. On się trochę wzbudza tutaj w zakłócenia EMI, ale myślę, że tutaj kwestia czytelności nie będzie problemem. Czyli mamy dołek 30 cm. Bierzemy naszą monetkę, kładziemy sobie ją na płask na samym dnie i zobaczymy, czy któryś z tych dwóch wykrywaczy będzie ją widział. Najpierw weźmiemy sobie Atrexa, ustawimy sobie częstotliwość 8 kHz, 7,6. Filtr gruntu weźmiemy 1, jest najgłębszy, co prawda na cele, trójkę też sprawdzimy za chwilę. Maskowanie 1, multifiltr włączony, wzmocnienie audio na 60. Dalej tutaj sobie bierzemy all metal, bierzemy sobie all metal i czułość maksymalna 99. Faza gruntu OK, grunt minus 83 i patrzymy. Nie widzi. Pinpointem też nie widzi. Sprawdzę, czy mam wzmocnienie audio ustawione na maksa. Mam, dobra. Czyli na 30 cm ta moneta jest niewidoczna w tym gruncie.
Niewidoczne jest. Tam no też to już to jest dość głęboko, także nie oczekujmy cudów. Zobaczymy teraz sobie fortunkę. Nie robiłem tego testu wcześniej, także sam jestem ciekaw. Wyłączymy sobie Atrexa. Coś tam podśpiewuje, ale to jest nie do kopania, nie oszukujmy się. Zobaczmy, jaką ja mam tu czułość. Weźmiemy sobie czułość na 4. Nie do kopania. Nie do kopania. Nie ma. Weźmiemy sobie za chwilkę, zrobimy 25 cm i zobaczymy, jak będzie na 25 cm. A może wezmę jeszcze białą cewkę i zobaczę, czy białą cewkę będzie widział na tej głębokości. Za chwilę do Was wracam. Jeszcze nim założymy białą cewkę do Atrexa, zmienię ustawienia, wezmę maskowanie na 0 i filtr gruntu na 3 przy multifiltrze. Artur mówił, że filtr gruntu 3 jest głębszy na drobne cele kolorowe, także właśnie to zrobię, czyli częstotliwość 7,6 kHz, filtr gruntu 3, maskowanie weźmiemy na 0, multifiltr włączony, wzmocnienie audio na maksa i zobaczymy. Wariuje, zaraz zobaczymy. Częstotliwość zmienię może troszkę. Wrzucę 8 kHz. Patrzymy. To są zakłócenia. Wyświetlacz milczy i milczy również sygnalizacja dźwiękowa. Dobra. Założymy teraz białą cewkę i zobaczymy, czy szarpnie tą monetę białą cewką w tej glebie. Dobra, druga cewka założona.
Żadnych wskazań. Mimo że on się wzbudza, to byłyby jakieś wskazania dźwiękowe do kopania. O, coś tam słychać. Na słuchawkach na pewno byłoby lepiej. Do szarpnięcia. Na słuchawkach do szarpnięcia. Tak, na słuchawkach do szarpnięcia. Uważam, że jak na tą glebę gliniastą 30 cm na białą cewkę to jest bardzo dobry wynik. Zobaczymy sobie go. Wykopiemy monetkę, zobaczymy sobie na 25 cm. Nasz dołek jest już poprawiony, mamy 24 cm i tutaj za chwilę zakopiemy sobie tego półgrosika i zobaczymy. Sprawdzimy sobie głębokość. Jaką teraz głębokość mamy tutaj? Będzie 25, 20, no 24, 25 cm jest do podstawy. Także kładziemy naszą monetkę na płask. Zakopujemy i patrzymy. Jeszcze białą cewkę mam założoną, to nie będę jej ściągał. Faza gruntu ok, 83,5. Tak jak mówiłem, 8 kHz, filtr gruntu 3, maskowanie 0, wzmocnienie audio na maksa, all metal, wszystko na maksa. Specjalnie nie włączam wzmocnienia statyki, to jest sam dynamik, bo wielu z Was chodzi na dynamiku tylko, ponieważ sprzęt nam się zakłóca, zaraz podejrzymy sobie zakłócenia. No, trochę tak.
Dobra. Weźmiemy sobie 9,2 kHz, tu mamy w miarę spokojnie. O, powinien być spokojny. No też mam bardzo dużo zakłóceń tutaj. Faza gruntu poprawna, 78. Jest wskazanie 108, 116, krótki patyczek się pojawia w srebrze, także identyfikacja jest poprawna. Też słyszymy powtarzalny sygnał, 25 cm. Na tą ciężką ziemię czarną to jest całkiem nieźle tutaj. Na słuchawkach byłoby pewno 100 razy lepiej. Niestety ja nie jestem w stanie tutaj wykluczyć wszystkich zakłóceń, bo jak odpaliłem podgląd, to wszędzie było czarno, <laughs> ale i tak widać, tak. Wiadomo, że w terenie, gdzie będzie cisza i spokój, to będzie dużo lepiej widoczne, ale cel jest do kopnięcia na 25 cm na białej cewce. Zobaczymy sobie zaraz snajpereczkę. Czy ta snajperka też na 25 cm go zobaczy, bo jeżeli go zobaczy w tej glebie, to będzie to bardzo dobry kompromis do szukania wielogodzinnego w terenie. Lekki wykrywacz z małą cewką, tak samo w miarę głęboką na trudnym gruncie, jak cewka standardowa. Na drobne przedmioty metalowe, srebrne na przykład. Zaraz zobaczymy. Zakładam sondę. Wykrywacz ponownie dostrojony do gruntu. Na tych ustawieniach, co przed chwilą z białą cewką, zobaczymy. Widzi. Pogłoszę go troszkę, żebyście widzieli.
Moneta widoczna. Czyli jaki wniosek? Snajperka 6x10 w gruncie trudnym widzi tak samo drobne, cienkie srebro jak cewka standard. Strasznie mi tu głupieje. Jeszcze podejrzę sobie. No niestety. Widzicie, o. Tutaj mamy. O, trochę się uspokoiło. Wybiorę jakąś częstotliwość. Nie zdziwiłoby mnie, jakby telefon mnie tutaj też zakłócał. Dobra. Weźmiemy sobie 11 kHz. Jest najspokojniejsza. I zobaczymy. Dostaję go jeszcze raz. Dobra. 82. Wskazania numeryczne skaczą, nie ma słupka. No ale słyszycie po kolorze na słuchawkach, w miejscu, gdzie nie będzie zakłóceń, to jest do kopania. 25 cm. Czyli tak naprawdę zasięg bardzo podobny do cewki standardowej na taki mały przedmiot. Zobaczymy jeszcze sobie fortunkę. Działa, działa. Ustawię sobie 5 tonów. Zobaczymy. Też. Jeden słupek nam pokazuje w końcowej skali. Nie wiem, czy nie zobaczycie tego. Jest jeden słupek. Nie zobaczycie, ale musicie uwierzyć. Jest powtarzalny, czysty sygnał. Pięknie. I jeden słupek wysoki. Bajka. No więc tak, jakie wnioski z tego filmu płyną? Pierwszy wniosek.
Jeżeli chodzicie po polach za drobnicą, to tak naprawdę za drobnym, cienkim srebrem, czy tam za drobnymi monetami generalnie, to duża cewka zagwarantuje Wam prawdopodobnie tylko większe pokrycie terenu. Kosztem ręki, tak? Kosztem zmęczenia. Być może tam jakieś minimalne większe głębokości osiągniecie, ale tak jak tutaj widzicie, zbliżony zasięg jest 6 na 10 do cewki białej na taką drobną monetę w trudnym gruncie. Także to mówi za siebie. Czyli tak naprawdę można z taką cewką spokojnie sobie latać w terenie, na szybko skanować teren, czy w ogóle coś wychodzi, a jeżeli już coś traficie, skarb rzymski jakiś na przykład, albo jakiś skarb inny monet srebrnych, to wiadomo, że trzeba maksymalnie dużą cewkę założyć, na przykład 13, i wtedy sprawdzić, czy nic nie ma tam dużo głębiej. Fakt faktem, spokojnie taka snajperka 6 na 10 wystarcza do tego, żeby skanować taki teren bez jakichś tam większego zmęczenia. Co do Fortuny, <laughs> no, tak jak widzieliście, nawet te wskazania były bardziej czytelne niż do tego Marsa. Co prawda ta cewka Fortuny, ona jest w sumie troszkę szersza. Wam pokażę, także nie można ich zbytnio porównywać. To jest taka, a druga jest taka. One są tej samej wielkości, ale cewka do Fortuny jest szersza. Także może zbiera lepiej i stąd ta lepsza odpowiedź. Ale tak jak widzicie, ukraińskie urządzenie za tam tysiąc kilkaset złotych w sumie bez żadnych kompleksów osiąga takie same możliwości jak Alter na takie małe kolorowe srebro cienkie. Także to tyle. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób Wam przybliżyłem tym filmem zasięgi snajperek i jakieś wnioski rozjaśniłem. Mi to troszkę rozjaśniło obraz tego, jaką sondę muszę mieć jako na sondę stałą na pola, tak, do szukania. Że wcale nie muszę się z białą cewką męczyć, ani z trzynastką. Mogę sobie kupić 6 na 10 albo ewentualnie 10 na 12. Też są te snajperki, nie snajperki, tylko te cewki eliptyczne z Marsa. I to też może być, podejrzewam, bardzo dobre wyjście, aczkolwiek wydaje mi się, że na takie drobne monety to będzie bardzo podobny zasięg jak w tej snajperce. Całkiem dobry sprzęt. Wcale nie płytki, także polecam. Dziękuję Wam za uwagę i wszystkiego najlepszego.